I've led. I don't wanna leave another word unsaid. You know my heart will follow you in tomorrow. In tomorrow.
Okej, a więc cześć, witajcie, jestem Tooxyen, a to jest kolejny film na moim kanale i dzisiaj jesteśmy sobie na Hypixelu i będziemy sobie grali w Bedwarsy, więc już bez zbędnego przedłużania lecimy sobie na pierwszą arenkę. Okej, a więc jesteśmy już sobie na pierwszej arence, będziemy sobie tutaj grali, jesteśmy w żółtej drużynie, więc no całkiem chyba dobrze. Tutaj są cztery drużyny. Ogólnie możecie sobie też pomyśleć, dlaczego nie z derpmc, bo na derpmc coś się, nie wiem, popsuło, nie mogłem po prostu wejść, coś tam było zepsute. No i po prostu nagrywam, nagrywam dlatego z Hypixela, bo na Hypixelu trochę dawno już nie grałem. Tutaj czekajcie, gdzie to się kupowało bloki? Czego ja szukam tutaj? O nie, ja coś pomyliłem, dobra, nieważne. Wygląda tak samo jak na derpmc, więc chyba nie będzie problemów i o nie, dobra, nieważne. Okej, jesteśmy już z powrotem, spadłem sobie przez przypadek, ale okej, jesteśmy już sobie z powrotem tutaj na naszej mapce. I okej, chciałbym jeszcze wam przypomnieć o tym, żebyście tutaj koniecznie zostawili tą łapeczkę w górę. Pod poprzednim filmem to było chyba, miał tytuł Apokalipsa Zombie czy coś takiego. I tam jest teraz chyba tylko osiem lajków, a na poprzednim z komend chyba było aż dwadzieścia dwa lajki, więc no mam nadzieję, że wbijecie tutaj przynajmniej dziesięć. Myślę, że dacie radę. Znowu idę do złego sklepu. No ale okej, dobra, kupujemy sobie wełnę i żelazo. Tutaj na Hypixelu chyba więcej, yy, znaczy szybciej działa ten generator, tak mi się wydaje. No bo patrzcie, ile już tutaj mam tego żelaza. Tutaj sobie kupimy mieczyk i może, nie wiem, to jeszcze. Możemy tutaj o, w ten sposób to zabudować. No to na pewno już nam nikt nie zniszczy łóżka, możemy być o to spokojni. No i tutaj sobie lecimy na środek może. Tutaj mamy emeraldy. To znaczy to są po polsku szmaragdy. No ale możemy mówić emeraldy. Ok, no tutaj jakieś dziwne partikle się pojawiają. Tutaj patrzcie w ogóle, ile mamy teraz żelaza. Możemy kupić sobie E, tego nie... E, czekajcie. To możemy kupić. Hmm, czy można tylko buty kupić? No, aha, dobra, tutaj już nam takie kupuję, więc okej. Okay. Pójdziemy może na środek. Zobaczmy, co się da kupić za emeraldy, czyli za szmaragdy. To najpierw jeszcze kupię. Tutaj już nie mam na tyle żelaza. Co tutaj można było kupić? Hmm, Okej, no to w sumie schowam to do Ender Chesta. To w sumie też. I czekajcie, bo tutaj mm, mam to trochę takie. Okej, dobra. Idziemy sobie teraz na środek. Tutaj ciężko jest przejść. Okej, tutaj łóżko już zabudowali. No to może pójdziemy sobie y, tutaj, obym tylko stąd nie spadł. To jest czerwony jakiś. Ej, no nie, patrzcie. Zrzucił mnie. Okej, jesteśmy już sobie z powrotem na naszej wyspie. Weźmiemy sobie prawie ten mieczyk, bo kamienny jest lepszy od y, drewnianego. Czekajcie, y, tutaj wszystko zostaje. Y, co ja chciałem kupić wtedy? Y, co tutaj było takiego? Mm, Okej, chyba nawet nieważne. Y, no to kupmy sobie wełnę i mm, zbudujemy może... Hmm, czekajcie, pójdziemy może teraz do czerwonych. Dobra, niech zróbmy coś takiego. Teraz oni tu nie, nie, nie wejdą nam. Dobra, to może być. O nie. Dobra, spadliśmy teraz. Nie widziałem, że on celował, ale nie zdążyłem w ogóle nawet zareagować na to. Nie wiem, czy tutaj dobrze słychać mój głos. Sprawdzę jeszcze, ile mi się nagrywa, żeby na przykład film nie trwał, nie wiem, pół godziny. Dobra, idziemy tutaj. Tam są czerwoni. Okej, zniszczyli tutaj most. Dobra. O nie, no patrzcie, mogłem tu przeskoczyć, ale trochę tak zatrzymałem się przed tym, no ale niestety spadłem tutaj, patrzcie ile już tego mamy. Tutaj chyba na Hypixelu są szybsze te generatory jakby. Okej, możemy już sobie chyba iść tam, tylko teraz, o nie, jak oni tutaj Trafili. Lepiej jest zabudować... Yy, lepiej jest zabudować czymś takim no kamiennym, tak jak tutaj jest pod tym glina, bo te chyba płonące takie jakby kule. Czekajcie, jak to się nazywało? Nie pamiętam dokładnie. Ale to chyba niszczy tylko wełnę. W sumie to ja też mogę sobie to kupić. Hmm, Chyba tylko to niszczy. Okej. Tam im... Ej, oni, oni im łóżko już. Oni mieli tylko... Tylko wełną to. O nie. Dobra. Bym kupić jeszcze raz to. Bo oni to prawdopodobnie znowu zabudują. I kupimy sobie mieczyk. A, dobra, nie mam. To tyle. To kupmy sobie żelazny. Ok, tutaj jeszcze jedno złoto. Ok, mamy już na mieczyk i lecimy sobie tam właśnie na czerwonych. Ok, tutaj mamy mm, zielony gdzieś szedł. Ok, oni to zabudują. Co się stało? Ej, kto nam to zniszczył? Co się stało? Ej, a można tak celować? Okej, leci celnie, więc nie jest tak źle. Na derpmc to trochę tak krzywo leciało. Okej. Żeby nas tutaj nikt nie rozwalił. I czekajcie, tutaj zostałem tylko ja chyba. I ten tutaj e, typ. Mm, czekajcie, taki trochę mały render distance. Zwiększmy na czternaście, żeby lepiej widzieć oczywiście. E, tutaj widzę, że oni tam walczą. Mm, ogólnie też będą może filmy na kanale z jakichś innych e, takich gier, właśnie też chyba z Hypixela. Mm, chciałem, myślę, że nagram też Deadruna, ale na, niestety na derpmc Deadrun nie działa. On już nie działa chyba od, od dwóch miesięcy albo nawet dłużej. Nie pamiętam dokładnie, kiedy przestał działać. Mm, tutaj. Okej, on ma łuk. Czekajcie, ja bym kupił coś. Tutaj na razie nikt nie idzie, no to nie jest tak źle.
Kupimy sobie... E, wiem, co sobie kupimy. To. I strzelimy e, gdzieś e, w kogoś. Na przykład most rozwalić, żeby, żeby tutaj nikt nie przeszedł. Okej, zielony, zieloni już są lekko zniszczeni. Dobra, no to tutaj strzeliliśmy i okej, zrzuciliśmy go. I teraz tak, to rozwaliliśmy. Wiem, co zrobimy. Weźmiemy sobie, kupimy tego więcej i będziemy po prostu strzelać tak jakby im w most. Nie będą mogli przechodzić. Albo po prostu w osłonę łóżka. I możemy nawet wygrać wtedy. Czekajcie, tutaj idzie. Okej, no to strzelimy im tutaj. O nie, dobra, spadliśmy. No to co, widzimy się już na pożegnaniu. Okej, a więc niestety nie udało nam się wygrać. E, graliśmy sobie na Hypixelu, trochę tak nudno było, film może nie był za długi, ani też za krótki, więc tak w sam raz było. Jeśli wam się spodobało, no to koniecznie tutaj łapeczkę w górę zostawcie, zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić najnowszych filmów, bo kolejne filmy będą już na pewno z derpmc, chyba że nie będzie znowu działał, no to z jakiegoś innego serwera. Także różne poradniki mogę nagrywać, jeśli chcecie, to piszcie komentarze. No i co, ja się z wami żegnam, no i cześć!